Cześć, witam Was w salonie Dwa Kółka. Jesteśmy w Nakle nad Notecią, 30 km od Bydgoszczy. Mamy duży salon sprzedaży. Sprzedajemy motocykle, motorowery, skutery, kłady, krosy, rowery i sprzęt ogrodowy. Jesteśmy również wyłącznym dystrybutorem skuterów zabudowanych i pojazdów elektrycznych Sarini. O Sarini opowiem troszkę na końcu. Sezon crossowy w zasadzie trwa cały rok. Oczywiście, kiedy przychodzi śnieg, kiedy przychodzi zimno, wtedy tych użytkowników crossów jest zdecydowanie mniej. W naszym salonie kupicie crossy od pojemności 50 na kołach dziesiątkach do pojemności 300 na kołach 21/18. Jest cała gama crossów dostępna w zależności od tego, od wieku i od chęci jeżdżącego, czy chce mieć mocniejszą czy słabszą maszynę. Czyli począwszy od 50 przez 90, 125, 140, 150, 250 i na końcu 300. Firma Asix od ładnych paru lat, wcześniej pod marką Apollo, oferuje krosy praktycznie dla każdego. Jeśli chodzi o 250, które jeszcze 2 lata temu królowały na naszych drogach, modele XB37, XB potem 39, XB88, były to najlepsze propozycje od X-Motosa, a wtedy to występowało pod marką X-Motos. Dzisiaj prezentujemy Wam absolutną nowość. To nowy cross od Asixa, nowe wersje kolorystyczne, nowa budowa, model XB88 w pojemności 300 cm3. Cross ten występuje w trzech wersjach kolorystycznych. Mamy wersję pomarańczową, prezentowaną po prawej stronie, wersję limonkową oraz wersję szarą.
To jest jakby nowa odsłona crossa XB88 i tak naprawdę złota rama, złote tarcze hamulcowe, złoty tłumik i złote lagi wyróżniają tego crossa spośród innych. Może na początek kilka danych technicznych. Silnik Zongshena, czterosuw jednocylindrowy, pojemność 300 cm3, rozruch elektryczny i nożny, układ zasilania to gaźnik, skrzynia biegów manualna pięciobiegowa, koła 21/18, hamulce przód tarczowe hydrauliczne, z tyłu również tarczowe hydrauliczne, łańcuch 520H. Wymiary: długość 200 mm, wysokość do siedziska 880 mm od ziemi. I spójrzmy teraz, co mamy ciekawego w tym krosie. Widzimy przede wszystkim amortyzator gazowy regulowany. Mamy plus minus, możemy regulować amortyzatorem wysokość. Możemy regulować twardość. Widzimy, że z tyłu w tłumiku mamy też wkładkę, która redukuje dźwięk. W momencie wyjęcia tej wkładki, no na pewno dźwięk z tłumika będzie głośniejszy. Mamy też osłonę pod silnikiem. One już teraz w większości takich crossów są stosowane. I co jeszcze? Licznik motogodzin. Do tego handbary, czyli osłony dłoni i łamane klamki od sprzęgła i od hamulca. Aha, jeszcze zapomniałem powiedzieć, mamy LEDową żarówkę z przodu w lampie. Czy coś jeszcze ominęliśmy? Aha, mamy jeszcze zawieszenie nie na wahaczu, tylko na tak zwanym kiwaku. To na pewno wpływa na to, że jest to bardziej trwałe. Ok, to chyba wszystko odnośnie tego crossa.
Teraz kilka informacji o konkurencji, co możemy wybrać alternatywnego, może nie o konkurencji, ale o alternatywnych produktach, jakie mamy z tej pojemności. Na kołach 21/18 mamy bardzo dużo crossów w pojemności 250, modele MZK 250, Lizard, Defender, XB88 oczywiście, XB39. Jest tego naprawdę sporo, ale w pojemności 300 już tego tak dużo nie ma. Trzeba też pamiętać, bo nie wiem, czy o tym powiedziałem, że ten model Crossa nie ma chłodzenia cieczą. On ma tylko i wyłącznie chłodzenie powietrzem. W ofercie mamy Crossy XB39 w pojemności 300, ale chłodzony cieczą, oraz model NXT 300 również chłodzony cieczą. Także tak naprawdę trzy modele dostępne są w pojemności 300, z tego dwa modele na cieczy, a jeden powietrze. To tyle na temat nowego Crossa. Będzie moment, będziemy mieli chwilę, to go uruchomimy, pokażemy, jak chodzi, ale dopiero co go otrzymaliśmy, to całkowicie nowy produkt od Asixa. Teraz jeszcze kilka słów odnośnie sprzedaży ratalnej. Raty załatwicie u nas bez konieczności wychodzenia z domu. Dowolny towar dostarczamy w dowolne miejsce w kraju. Pojazdy przyjeżdżają do Was gotowe, złożone, gotowe do jazdy, złożone i po przeglądzie zerowym. Pamiętajcie również, że pojazdy dostarczamy do Was przy pomocy przewoźnika CAT Polska. To jest przewoźnik, który dostarcza nam specjalne stelaże metalowe, w które wprowadzany jest pojazd i mocowany pasami. I teraz jeszcze kilka słów odnośnie marki skuterów, pojazdów elektrycznych Sarini. Pojazdy elektryczne Sarini, który jesteśmy wyłącznym dystrybutorem w Polsce, dzielimy na dwa rodzaje: na skutery zabudowane bez prawa jazdy oraz na samochody elektryczne. Jeżeli chodzi o skutery zabudowane bez prawa jazdy, to wszystkie osoby urodzone przed rokiem 95 mogą prowadzić te pojazdy na dowód osobisty. Mamy tam modele Tito, Fibi, Arno i Velo. Wszystkie szczegóły, ceny, wersje, bo mamy różne wersje kolorystyczne, różne wersje silnikowe i różne wersje akumulatorowe. Mamy pojazdy z akumulatorami żelowymi oraz litowymi. Wszystkie szczegóły znajdziecie na salon2kolka.pl oraz na sarini.pl.
Nasze skutery sprzedają się bardzo dobrze, są praktycznie bezawaryjne. Pamiętajcie, że mamy specjalny numer infolinii, numer 730 88 00 68. Powtórzę, 730 88 00 68. Pod tym numerem specjalny pracownik wyspecjalizowany zajmujący się Sarini odpowie na wszystkie pytania dotyczące zarówno tematów dotyczących już użytkowania pojazdów, jak i dla osób, które chcą zakupić pojazd. Pojazdy Sarini dostarczamy w dowolne miejsce w Polsce. Kilka razy w tygodniu mamy wyjazdy i pamiętajcie o jednym. U nas pojazdy są na miejscu. Nie robicie jakiejś wpłaty i nie czekacie 30 czy 60 dni roboczych po to, żeby nabyć pojazd. Cały czas w sprzedaży ciągłej mamy około 50 sztuk pojazdów dostępnych do sprzedaży od ręki. Zarówno modele Tito, Arno, Fibi i Velo są dostępne od ręki. Również nasze samochody elektryczne, modele Kimi S, Piawa, Piawa S i M1 Luki, czterokołowce, na które już musimy mieć minimum prawo jazdy kategorii AM. Te czterokołowce również cieszą się dużą popularnością. Zapraszamy wszystkich na nasz kanał. Jest masę materiałów, masę filmów, które dla Was przygotowaliśmy, żebyście mogli poznać charakterystykę tych pojazdów. Jeżeli chodzi o kwestię gwarancji, na wszystkie pojazdy mamy 24 miesiące gwarancji. Pamiętajcie, że mamy serwis mobilny, że mamy infolinię, na której rozwiążemy wszystkie Wasze problemy i zapytania dotyczące naszych pojazdów. Dziękuję bardzo za uwagę, dziękuję za poświęcony czas i zapraszam na salon2kolka.pl i sarini.pl.